Here. I see you managed to infiltrate the castle.
Cześć. Dzisiaj y, musimy zabić takiego Chińczyka.
Good work. This castle, Katsuyamacho, is the headquarters of Masahiro Hayamoto.
Już jesteśmy w tym domu Chińczyków. Misja nie jest jakaś trudna.
Your objective is to track down Hayamoto and eliminate him.
Taka se. No i dobra, gramy. Hitman oczywiście zgubił gdzieś ubranko Chińczyka z tamtej misji, bo lubi ten swój polar.
Face and loads of protection.
No i jesteśmy. Wyrzucamy na początku łuk, bo już się nam nie przyda w tej misji.
Even the strongest chain has a weak point, and I'll find this one.
A w budce on będzie, bo już jedną misję tam przeszliśmy z nim i to on będzie w budce.
But I better consider each step I take in this old castle.
Co jest? Co za Chińczyk? Już na początku schrzaniłem.
Walls and loads of protection.
Tu któryś Chińczyk zobaczył z dworu.
Even the strongest chain has a weak point, and I'll find this one.
Dobra.
But I better consider each step I take in this squeaky old castle.
Usłyszał pewnie, jak biegliśmy. No i dobra. I tutaj patrzymy przez dziurkę. I tu chodzi sobie taki czarny Chińczyk, jak te w tych tunelach tam z ciężarówkami. I musimy go zabić, się przebrać za niego. Skakanką go zabijemy. I on niech tu przyjdzie. Jak się obróci, to musimy się zakradnąć za niego. I zabić skakanką. O, obrócił się i idziemy. No. Tylko ja wam coś pokażę. Musimy chodzić po tych takich, co widzicie, taki, bo jak nie inaczej, to... O, e, deski tutaj zaczną piszczeć i on wszystko słyszy. Nie widzi. <laughs> Ślep. Aj. Dobra, jeszcze raz.
Walls and loads of protection.
Rzućmy ten łuk.
Even the strongest chain has a weak point, and I'll find this one.
Idziemy. Dobra. Co tam, Hitman, mruczysz?
But I better consider each step I take in this squeaky old castle.
Obraca się! Co jest? No. Dobra. I musimy chodzić po tych takich, widzicie, innych deskach. O, bo te nie będą piszczeć, tylko te takie inne. No nie musimy tak się zakraść za niego, to nie będzie łatwe. Dobra. No i zobaczył! Jeszcze raz.
Squeaky old castle.
No. Dobra. Szybko. Dobra. No co za krety! Już mnie denerwują te głupie Chińczyki, ale już się zaraz skończą krainy Chińczyków. Nie wiem, czy, na, czy to nie jest ostatnia misja w tych światach. Dobra, skradamy, żeby nie usłyszał. No, nie no! Jeju. Nie patrz. Dobra. Uda się. No, wyciągnijmy sobie teraz skakankę. Naciągnijmy już. Dobra.
No! No już wyjdę. Tylko że... No nie, dobra. Dobra? I przebieramy się, już mamy ubranie czarnego Chińczyka, już nam nic nie mogą zrobić inne. I teraz jeszcze schowajmy go. Tutaj za te pudła. Czekajcie chwilę, bo... Dobra, już mamy ubranko. Schodzimy teraz na dół. Wyglądamy teraz jak te ninja tak na tych belkach tam coś siedziały. Hmm. Dobra, i tu teraz na tej półeczce jest taka karta. I tą kartą możemy otwierać takie drzwi z laserami. Tam chodzi ten Chińczyk. Dobra, ja wam pokażę zaraz, jak tą kartą otwieramy. Teraz musimy iść tutaj. Takie mają fajne korytarzyki. No nie patrz! Ja już nie chcę tych krain, tych durnych Chińczyków. Oni zawsze tak czują. Dobra. Teraz tu trochę pobiegamy. Ło, jest tutaj na górze! Siedzi se z mieczem, przygotowany na atak. Niewidzialny templariusz. Widzieliście? Dobre, nie? Dobra. Jeju. Nie wiem teraz, gdzie trzeba było iść. Wszystko mi się pomąciło. O tak, tutaj. Tu se takie Chińczyki siedzą, se w coś grają. A tutaj mamy takie drzwiczki laserowe. I... Co jest? Może trzeba wyciągnąć tą kartę. No. O, naciskamy E i normalnie sobie przechodzimy. No i tu jest taki pilocik. I jest bomba taka na klawisz. I tu, o, tu też fajne takie karabiny z lufą sobie weźmy. No i wychodzimy. Dobra, ja bym zapisał. Teraz musimy wrócić tam, gdzie byliśmy na początku. Znaczy nie tam całkiem, na, tam na te... Na te strychy. Dobra. Ło! Nie patrz. No i dureń teraz będzie tu stał. Na pewno. No idzie do mnie jeszcze. No co się drapiesz po łbie? Nie. Wchodzi tu. Idź sobie. <laughs> W pół go wcięło. <laughs> Nie. Idź se. Dobra. I biegniemy z powrotem tam do tego. Czekaj. Albo nie, dobra. Albo czekajcie chwilę. Dobra, wchodzimy jeszcze na górę. No i tu mamy takie znowu takie drzwiczki. To tą kartą. Tu jeszcze Chińczyki nie podejrzewają chyba. Tutaj w tym miejscu. W ogóle nas nie podejrzewają. I schodzimy tutaj na dół i teraz będzie taki super mega pokój. Taki... Zobaczycie, o. Otwieram. Ten Chińczyk tu nie będzie przeszkadzał. O, i patrzcie, tu takie mają fajne rzeczy różne. I tu niektóre rzeczy możemy wziąć. O, tu jakaś taka morda fajna. Takie chińskie mają skarby. O, i tu właśnie jest taki pilocik, co mamy go wziąć na misję. Ale co ten chce znowu? Czego? Nie wiem, czy mogę to brać, jak on patrzy. Chyba mu się nie spodoba. No, i teraz chodzi za mną. Zostawił. Jakieś takie mają rzeczy. Jeju, o, tu jest taka fajna brońka. To jest taki fajny ten. Z taką oryginalną lufą. No teraz wam nie pokażę, bo ten będzie chodził. Dobra, skaszaniłem. Przyszłem tu jeszcze raz. Teraz zróbmy tak, żeby Chińczyk się nie skapnął. Jak on tu patrzy? Dobra, wbiegniemy szybko, może nic nie będzie. Może się nie skapnie. Dobra, bierzemy ten pistolet. Szybko. Bierz! To jest taki fajny. I weźmy ten pilocik, ten musimy na misję wziąć, nie wiem po co. Nie skapnął się! <laughs> Głupi! Ja wam teraz pokażę, patrzcie jaki fajny. On ma taką lufę oryginalną, niedołączaną. Fajny pistolecik. I to teraz bierzemy i zostawiamy bombę, co później się przyda. I weźmy sobie mieczyk, też można. Chińczyk chyba nic nie... Chińczyk w ogóle tutaj pilnuje, a nie pilnuje. Bierzemy sobie ten mieczyk, żeby mieć go w budce potem. I teraz coś zrobimy. Idziemy na górę.
Dobra, idziemy na samą... Nie, nie na samą górę. O, tu siedzi. Ten, tajniak. O, tutaj idziemy. Teraz coś zrobimy, coś superowego. Dobra, zapisałem już sobie. Teraz idziemy. Tu taki Chińczyk stoi, ale te Chińczyki coś, nie wiem. Tutaj nie, czasem patrzą strasznie, czasem w ogóle, o. Ten nawet ni- nic nie zrobił. I tu teraz wyjdzie coś fajnego. Mega. Patrzcie, takie mają super komputerki, tutaj wszystko patrzą, wszystko widzą. O, nawet tutaj sobie w coś grają. <laughs> W jakieś G T A? I tutaj naciskamy taki klawisz. I zobaczcie. Włącza się alarm. I ktoś sobie pomyśli, co ja głupi, włączam sobie alarm. Ale ten alarm to jest alarm do tego skarbca tam. I teraz ten szaman dostaje taki znak, że ktoś tam mu się włamał, coś ukradł i on musi tam zbiec, zobaczyć, co się stało. A my tam mamy bombę. No i właśnie po to to zrobiłem. O, tu Chińczyki zdenerwowane. Ja, ile ich tu jest? Jak wszyscy teraz stoją gotowi. I teraz idziemy już tam na sam początek, żebyśmy byli blisko ucieczki. Dobra. I tu poczekajmy. Teraz włączymy sobie... Mm, wyciągnijmy pilocik. Mm. No dobra, dobra. I włączymy sobie mapę jak my. I teraz... Tu, jak to się zmieniało? Czekajcie. Bo chcę widzieć ten skarbiec w ogóle. Jak to się robiło? A, i tu. I to... Piewi... Nie. To muzeum? A może to muzeum, no. I tutaj mamy, widzicie ten znaczek. Co to jest właśnie e, tam, gdzie tą bombę daliśmy. Teraz musimy poczekać, aż szaman zejdzie, zobaczyć, co się stało. I wtedy musimy bombę, no. To czekajmy, on będzie taki czerwony na mapie.
Biegnie! Szybko! Niech jeszcze dojdzie do tego bardziej, żeby na pewno umarł. Dobra. Klik. Jest! Udało się. Jesteśmy już w budce. Wzi- wziąłem mieczyk i zrobimy te rzeźnictwo, świniobicie. <laughs> Macie! <laughs> Świnie głupie. <laughs> Świniobicie. <laughs> Ja,